Program przeznaczony jest dla widzów pełnoletnich ze względu na wulgarny język, sceny przemocy, nagość oraz więcej takich fajnych rzeczy. Czujcie się ostrzeżeni. Transformers The Movie Studio Seria Deluxe Class Constructicon Scavenger. Generalnie w handlu powinno się robić coś tanio, ale w taki sposób, żeby wyglądało na drogo. Na szczęście Hasbro podchodzi do tego w sposób niezwykle oryginalny, czyli zupełnie na odwrót. W końcu, jak pokazuje strona majtkomat.pl, to nawet gówno da się sprzedać. Ostatni z Constructiconów już został pokazany, więc nadchodzi ta niezwykle długo wyczekiwana chwila, że już nie będziemy musieli oglądać Bone Crushera w trybie robota i połączymy to wszystko w kupę. Słowo klucz, by móc się bawić stertą przyciężkiego, wielkiego kawała plastiku, który będzie się odtransformowywał, rozłączał i rozpadał przy każdym bardziej gwałtownym ruchu. Postawy i złączki nie będą przystosowane do kompensacji takich obciążeń na dłuższą chwilę. No więc zobaczmy, jak będzie wyglądać zwieńczenie naszego Devastatora, które z jakiegoś powodu zostało pokazane nam na samym końcu. Tryb pojazdu! Przypomina mi te tandetne plastikowe zabawki z piaskownicy, które najczęściej leżą porzucone na placach zabaw, najczęściej obtoczone w chrupiącą panierkę z piachu i psich szczochów. Osobiście brakuje mi tutaj mało istotnych rzeczy takich jak może farba na siłownikach, przewodach, tłokach oraz innych detalach starannie wyrzeźbionych jak żylaki na nogach Jadzi z warzywniaka. No i oczywiście naklejek na kabinie kierowcy z bobem budowniczym w środku. Oczywiście góra się obraca względem gąsienic, a łycha też ma artykulację, to się chwali. Ostatnia z rzeczy, która może lekko rozpraszać przyszłych nabywców, to widoczne stawy kulkowe w łokciach, które muszę przyznać, że wyglądają tutaj równie estetycznie co brązowa ścieżka w brudnych gaciach. Zobaczmy zatem tryb robota! Tryb robota był zawsze paskudny jak kozia dupa. No i już obraziłem jakąś narzeczoną jakiegoś inżyniera lub lekarza z odległej Nibylandii. Mimo to dobrze wiedzieć, że Hasbro nie usunęło tego jakże charakterystycznego elementu urody Scavengera. Tak czy inaczej nie ma to wielkiego znaczenia, bo po kupnie całej piątki i tak go weźmiesz, żeby chociaż skompletować zestaw. Figurka wietrzy pachy jak ziomek po pierwszym dniu na siłowni, a do tego puste łapy, które będą wręcz idealnie przepuszczać promienie słońca przez ten plastik cienki jak majtki stripteaserki. Ponieważ zielonego plastiku było tutaj tak mało, że nawet dłonie musiały zostać wykonane z czarnego plastiku pomalowanego na zielono. Jest to tak głupie jak programy informacyjne w telewizji. Na pewno nie będą się odróżniać kolorami nawet na tych zdjęciach promocyjnych, które mają sprzedać figurkę. Obrotowe nadgarstki zapomnij. O obrocie w talii? Możliwe, że też, chyba że ten syf z tyłu da się jakoś poprzesuwać. Tu pewnie odezwą się zaraz z pretensjami zwolennicy tej figurki, że czego ja się czepiam i czego oczekuję od tej figurki. Odpowiem: niczego, bo ja nie kolekcjonuję figurek od Hasbro i to nie ja powinienem mieć jakiekolwiek do nich oczekiwania. Ja tylko zwracam uwagę na ich niedociągnięcia. Ostatni z trybów to ręka Dewastatora, która wygląda jak ręka Dewastatora, pod warunkiem, że zamontujemy wszystkie elementy, które sprawią, że będzie przypominać w ogóle rękę. Z akcesoriów to pistolet, do nabycia w preorderach na Złamazonie, no i z tego co wiem, to Dystrykt Zero też się tym chwali. Czas start i udanego polowania. Jeżeli wam się spodobało, wciśnijcie mi lajka, zapodajcie komentarz i subika. Dla was to tylko kliknięcie, a dla mnie wielkie osiągnięcie oraz paliwo na nowe filmiki, co podkręcą kanału wyniki.